Kumulacja Aktywności przedstawia. Odcinek trzeci. Zofia.
Uwaga, Zośka leci. To jest Zośka. Jest zrobiona z... Można zrobić ją z każdego materiału. W środku jest groch, albo ryż, albo jakaś kasza. Ta Zośka jest taka bardziej miękka niż ta. Bardziej przeznaczona do trików. Ta jest też do kopania i... No i obie są kupne w zasadzie. Ale po co kupować, jak można zrobić ją samemu? Tu mamy skarpetkę. W środku groch, jak widać. No i teraz owijamy ją recepturką. No i mamy Zośkę, swoją Zośkę.
Ja cię.